Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo gorąco, serdecznie, jak każdego wieczoru, witam Was wszystkich w naszej przygodzie czytania Ewangelii w sercu nocy. Jak zawsze modlitwa do Ducha Świętego, Jemu będziemy oddawali za każdym razem te spotkania i po modlitwie komentarz. Duchu Święty Boże, który oświecasz serca i umysły, bardzo Cię prosimy, wypełnij nasze serca Twoim światłem, Twoją mądrością. Daj nam otwartość na Boże Słowo, daj nam wrażliwość, tak abyśmy to Słowo potrafili przyjąć, abyśmy potrafili zawsze i coraz bardziej chcieli się nim karmić. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. W owym czasie przyszedł Jezus z Nazaretu w Galilei i przyjął od Jana chrzest w Jordanie. W chwili, gdy wychodził z wody, ujrzał rozwierające się niebo i ducha, jak gołębicę zstępującego na niego. A z nieba odezwał się głos: Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. Kolejny krótki fragment Ewangelii według świętego Marka. Niezwykle poruszający, mnie porusza tutaj właściwie każde słowo. Jezus przychodzi i przyjmuje chrzest. Znaczy wchodzi do rzeki, ale nie zostawia tam niczego. Tak jak ci wszyscy ludzie, którzy tam przychodzili w tym pragnieniu, w tej potrzebie, w decyzji, zostawiali tam symbolicznie swoje grzechy, obmyci wodą Bożego Słowa. Chrystus wchodzi do Jordanu nie po to, żeby coś tam zostawić, bo Chrystus nigdy nie popełnił grzechu. Chrystus tam wchodzi, żeby te wszystkie grzechy sobie wziąć. A przedtem staje w kolejce z grzesznikami. Staje w kolejce po grzech. Oni stoją w kolejce, żeby się pozbyć grzechu, a Chrystus staje w kolejce, żeby grzech sobie wziąć. On sobie wziął każdy twój grzech.
Święty Paweł w drugim liście do Koryntian mówi, że Chrystus tak cię umiłował, że stał się każdym twoim grzechem, każdą twoją zazdrością, nieczystością, kłamstwem. Chrystus się tym wszystkim stał, żebyś ty był od tego wolny. Wchodzi do rzeki, żeby pobrudzić się naszym grzechem. Wychodzi z niej w tej gotowości umiłowania człowieka do końca. I wtedy otwiera się niebo, to rozdarte niebo nad Chrystusem. Chrystus, prawdziwy Bóg, prawdziwy człowiek i Ojciec z nieba, zachwycony tym swoim synkiem, który stał się człowiekiem i stał się człowiekiem podobnym do nas we wszystkim oprócz grzechu, ale ten grzech sobie wziął. Ojciec, który zachwycony tym synkiem, otacza go, zanurza go w swojej miłości, Duch Święty, jak gołębica. Znaczy nie chodzi o to, że Duch Święty jest gołąbkiem. Duch Święty jest miłością czystą, jest miłością osobową. Osoba, miłość. Gołębica, Duch wstępuje jak gołębica, to znaczy z tą czułością, z tą delikatnością. Gołębica ponoć, kiedy ląduje w gnieździe, najpierw zatrzymuje się i uderza mocno skrzydłami, żeby wpompować powietrze do gniazda, żeby młode mogły odetchnąć głęboko. Tak Duch Święty ogarnia Chrystusa. I Ojciec, który patrzy na tego swojego synka, prawdziwego człowieka, gotowego umiłować drugiego człowieka do końca, ogarniętego swoją miłością, zanurzonego w swojej miłości, patrzy na człowieka w swojej miłości, ukochanego przez siebie i mówi: ty jesteś moim synkiem, umiłowanym. Jen, jak ja cię kocham. Jesteś moją córeczką, umiłowaną, jesteś moją księżniczką. Kocham cię, miłuję cię. Tak bardzo mi się podobasz. W tobie mam upodobania, że podobasz mi się. Właśnie ty, z całą twoją historią, ze wszystkimi twoimi porażkami, upadkami, z twoim grzechem. Ty mi się podobasz. Nie podoba mi się twój grzech, ale ty mi się podobasz. Ciebie uwielbiam. Jesteś moim skarbem. Usłysz dzisiaj to słowo. Jesteś umiłowanym dzieckiem Boga. Jesteś umiłowanym synkiem, ukochaną córeczką Boga. Podobasz Mu się. Podobasz Mu się taka, jaka jesteś. Bóg cię taką kocha, ale nie po to, żeby zostawić cię taką, jaką jesteś. Po to, żeby cię przebóstwić. Przez wstawiennictwo Maryi, Królowej Rodzin, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący. Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławionego dnia dla was wszystkich.